Cześć, witam Was serdecznie. Retroszpunta Was się kłania. Przyznam się szczerze, że od dłuższego czasu brakowało mi tych emocji związanych z renowacją Commodore 64. No i od dłuższego czasu rozglądam się za takim, który byłby w jak najgorszym stanie wizualnym, bo powiem szczerze, brakowało mi już tego rozbierania, rozkręcania, czyszczenia, wybielania, malowania poszczególnych elementów komputera, w zależności oczywiście od potrzeb, jakie by należało zastosować, by go doprowadzić do odpowiedniego poziomu. No, nie liczę oczywiście komputerka, który w 2021 roku wziąłem na swój warsztat i wymieniłem tylko de facto obudowę na obudowę plastikową przeźroczystą z pleksji. No, ale to była taka drobnostka. No i gdy tak sobie przeglądałem oferty na Allegro, a zacząłem je przeglądać w marcu, natrafiłem na taki jeden egzemplarz. Być może część z Was, która również przegląda różnego rodzaju aukcje związane z retro sprzętami, być może natrafiła się nawet na to ogłoszenie. Trafiłem otóż na Commodore 64 w wersji C za kwotę 299 zł, które było bardzo, ale to bardzo zabrudzone, wybrakowane w postaci braku kilku klawiszy, klawiatury. No i dodatkowo miała górną obudowę pomalowaną różnymi kolorami. No i w pierwszym momencie myślałem, że ktoś po prostu tą górną część obudowy przypalał, stąd też te przebarwienia nastąpiły plastiku. Natomiast gdy tak bliżej troszeczkę powiększyłem te zdjęcia, to wygląda, że ktoś chyba się bawił farbami, lakierami i na różne kolory próbował wzbogacić tą wierzchnią część Commodore. No i napisałem do gościa z propozycją, że mogę kupić ten komputer za 150 zł. No, liczyłem się z odmową, no i ta odmowa nastąpiła w przeciągu kilku godzin. Ów sprzedający poinformował mnie, że sprzeda mi owy komputer za, jeśli się nie mylę, za 200 zł. No więc oczywiście tą ofertę odrzuciłem, no i tak naprawdę zapomniałem o tym temacie. No i końcem miesiąca sierpnia postanowiłem znowu przejrzeć oferty w poszukiwaniu jakiegoś takiego biednego Commodorca, no i trafiłem znowu na tą ofertę, z tym, że sprzedający obniżył cenę z 299 zł na 220. No więc znowu zaproponowałem kwotę 150 zł. No i ku mojemu miłemu zaskoczeniu sprzedający zgodził się na tą kwotę. No i tym oto sposobem ów komputer trafił pod moje skrzydła. No więc nie pozostaje nic innego, jak przyjrzeć się nieco jemu z bliska.
No i komputer już wypakowałem z paczki. Zobaczcie, jakie to jest cudo techniki. Na uwagę oczywiście zasługuje usyfiona klawiatura. Oczywiście z wybrakami, tak jak to było na zdjęciu. Także tutaj żadnego zaskoczenia dla mnie nie ma. No i tak jak mówię, zastanawiała mnie twórczość autora, co chciał osiągnąć, kolorując <laughs> czy też malując górną część obudowy na różne kolory. Tutaj z dołu, jak widzę, jest tutaj jakiś taki pozłacany lakier. No i popatrzcie, tu są różne warstwy tego lakieru naniesione, więc początkowo myślałem, że będę próbował zmyć ten lakier, ale biorąc pod uwagę te różnice w tych płaszczyznach, więc chyba będę musiał tą obudowę poszlifować nieco. No i zobaczmy sobie, jak wygląda z dołu. Z dołu jest, powiedzmy, tylko brudny. Na uwagę zasługuje, gdzieś tutaj widziałem takie mikropęknięcia i teraz nie wiem, czy one są wynikiem pęknięć w samym lakierze, czy w strukturze plastiku. No teraz chyba tego nie znam. O, tutaj coś jest, widzicie? Taka pionowa linia. No zobaczymy, jak spróbuję to poszlifować i ściągnąć tą wierzchnią część tego lakieru, to wtedy się wszystko okaże. To są w ogóle jakieś odbite numery, to też trzeba będzie po prostu szlifnąć. No i tak jak mówię, klawiatura usyfiona jakimś smarem, nie wiem, podejrzewam, że gdybym wyciągnął tego Commodorca z, nie wiem, z piwnicy czy ze strychu, to byłby w lepszym stanie, ewidentnie usyfione wszystko. Klawisze trzeba będzie uzupełnić. No i tak jak mówię, ten komputer zwrócił moją uwagę ze względu na <laughs> twórczość poprzedniego właściciela. Nie wiem, co chciał osiągnąć tą zmienną kolorystyką. Także komputer biorę na testy, podłączę dead testa od Rafa C64 Power. Sprawdzimy, czy komputer jest w pełni sprawny. No jeśli się okaże, że jest sprawny, no to biorę się za oczywiście czyszczenie. A w międzyczasie zobaczmy jeszcze sobie w środku, jak to wszystko wygląda, czy są wszystkie układy. Nie wiem, czy to już wszystko. Zobaczymy. Tu się jakieś paprochy wysypują. Spróbujmy jeszcze tutaj odkręcić. No i zaraz zobaczymy.
No, tu jeszcze trzymię. Dobra, trzecia śrubka stawiała dość mocny opór. Zobaczymy sobie, jak to tu wygląda. A jeszcze trzeba by było klawiaturę oczywiście. Zaraz. To sobie ściągniemy. Dobra, klawiatura odkręcona po małych przejściach. Zobaczmy sobie w takim razie, jak to tu wszystko wygląda. Odepniemy sobie jeszcze klawiaturę. O właśnie. No i tak, wygląda, że wszystkie układy są na miejscu. Delikatny pędzelek, żeby to wszystko odświeżyć. No i myślę, że wszystko będzie się fajnie prezentowało. Dobra, podpinamy teraz dead test. No i robimy test komputera.
Komputer udało mi się wyczyścić, odrestaurować do takiego stanu, jaki widzicie. No i życzyłbym sobie, by posłużył jeszcze wiele, wiele lat komuś z Was, dlatego też postanowiłem, że nie zatrzymam go sobie, a wystawię go na sprzedaż. Być może są wśród Was osoby, które chciałyby ten komputer sobie zakupić. Jaki koszt tego komputera? Już pokrótce mówię, biorąc pod uwagę czas pracy oraz materiały, myślę, że kwota 600 zł nie jest jakąś kwotą wygórowaną, no myślę, że jest generalnie kwotą uczciwą. Także jeśli ktoś z Was jest zainteresowany zakupem tego komputera, proszę oczywiście o kontakt. No, w międzyczasie być może wystawię informację o sprzedaży tego komputera na jednej czy też dwóch grupach tematycznych na Facebooku. Być może też pojawi się jakaś licytacja czy też oferta na jakimś portalu, ale to powiedzmy jest melodia przyszłości. Natomiast tak jak mówię, na tą chwilę, jeśli są wśród Was osoby, które chciałyby się sobie zakupić owy komputer, to proszę o kontakt.